No halo, halo, cześć i czołem, witam się z wami serdecznie. Już tym razem na swojej podkładce, czyli wiadomo, że w domu. Yy, I co? Yy, jest premiera, podobno wznowienie Gruby Cash, nie wiem, nie pamiętam, bo nie drapię, tak? W każdym razie, w związku z tym, że <laughs> ostatnio nie miałam yy, premiery tych owocowej eksplozji, to wzięłam trzy te Gruby Cash i dwa razy owocowa eksplozja. Owocowa eksplozja numer dwadzieścia cztery i czterdzieści trzy pani mi dawała, nie losowałam. I to mam z numerem cztery, siedemnaście i dwadzieścia cztery. Więc co? Yy, zaczynamy. Będziemy może na zmianę. Nie wiem, jeszcze zobaczę, jak to, jak to mi się ułoży. Tak, żebyście widzieli, ciut, ciut was przybliżę i zaczynamy. Jedziemy z tym, bo to i tak będzie szybkie. A chociaż nie, bo mam owocową eksplozję. <laughs> Zaczynamy numerem cztery. Aha, czego tu szukamy? Może tak, zadychę do pół miliona, więc wiadomo, o ile gramy. Szukamy albo liczb, albo co? Worek, albo portfel i portfel mnoży. Na pewno już to widzieliście, bo y, wszyscy dodali już filmiki. Kto y, oglądał i widział, kto wygrał, to wiecie. Ja mało który jeszcze oglądam, chyba tylko Madzi, bo jest jeden z wcześniejszych, więc stąd wiem, że jest premiera. <laughs> To jest raz. A dwa, y, osiemnaście, dwadzieścia pięć, osiem, trzydzieści sześć, dwadzieścia dziewięć. A dwa, Madzia, no powiem Ci, że jak Ty byłaś i drapałaś na plażach, to ja musiałam tego, to musiało być chwilę temu i ja tego nie widziałam. Mamy piętnaście, więc trochę nie po drodze. trzydzieści dwa, blisko, szesnaście, coraz bliżej dziewiętnaście, prawie że, <laughs> o, no bo obok, trzydzieści siedem obok. Więc Madziu, powtórz to drapanie, pięć, dwadzieścia pięć, o, mamy wygraną, jak ładnie. Mamy wygraną. dwadzieścia pięć, dwadzieścia dziewięć, o, mamy drugą wygraną, patrzcie, mamy dwadzieścia dziewięć, druga wygrana, fajnie. czterdzieści sześć, blisko, trzydzieści jeden, dwadzieścia trzy, trzydzieści sześć, o, mamy trzecią wygraną, super, więc mamy na pewno trzydzieści złotych, może być. Dobra, następny to jest pięćdziesiąt. <laughs> Ha, ha, ha. Więc mamy czwórkę, mamy dwójkę, no fajnie, dobra energia. I to pierwsza zdrapka, dwadzieścia osiem, czyli obok, i to jaki solidny, trzydzieści osiem, już myślałam, że kolejne trzydzieści sześć, trzydzieści cztery, dwadzieścia sześć, czyli obok i dwanaście. Mamy tak. Yy, poczekajcie, moi drodzy piękni, mamy co? dwadzieścia pięć. U, mamy dwadzieścia złotych, super. Mamy dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia złotych, czyli co będzie pięćdziesiąt złotych? I co my jeszcze mamy? trzydzieści sześć, dziesięć złotych. Ach, cud miód i malinki. Czyli szukamy teraz tych mm, kontrolnych. Więc jak fajnie, bo to są z Brzeźna akurat zdrapki. Ha, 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 ha. Czyli się cieszymy, lecimy. Dobra, lecimy z dwudziestym czwartym numerem. Super, fajna zdrapka.
dwudziestym czwartym i lecimy. dwadzieścia osiem, czterdzieści trzy, trzynaście, jedenaście. Więc ja już wam nieraz powtarzałam, o, czyli wyżej, dwanaście, och, po środku, że jak yy, piętnaście, Magda robi premierę, cztery obok, szesnaście, trzydzieści osiem, to od razu wiem, że jest premiera. I sobie przypomina mi po prostu osiem, za co bardzo dziękuję, trzydzieści dwa, trzydzieści cztery, jeden, sześć, dalej czternaście, o obok, dwadzieścia dwa, dziewięć, dwadzieścia trzy, dwadzieścia siedem obok, dwadzieścia cztery. Znajdziemy tutaj jeszcze worek i portfel, bo jestem ciekawa, jak wygląda. pięć, trzydzieści dziewięć obok, trzydzieści trzy i dwadzieścia sześć. Tu pusto. Nie chcę być inaczej. F C A. Resztę, tak naprawdę resztę naprawdę nadrobię te wszystkie w niedzielę, <laughs> bo to jedyny dzień, który będę miała wolny, ostatnia siedemnastka. A za wszystkie serduszka, za wszystkie życzenia dla mojego taty i mojej mamy wcześniej, ja wam bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. Jesteście naprawdę cudni. Szczerze, szczerze mówię, że jesteście cudni. Cieszę się, że się podobał odcinek z Nadmorza. Karola pozdrawiam, serduszka. Twój pomysł na to będzie zrealizowany pewnie w niedzielę, bo nie mam teraz czasu. trzynaście, jedenaście, trzydzieści siedem, trzydzieści dwa, trzydzieści cztery. Więc w ogóle się zastanawiam, kiedy pójdzie ta premiera, czy dzisiaj zdążę, czy, czy nie. Mamy dziewięć i trzydzieści pięć, czyli obok. czternaście, trzy, dwadzieścia trzy. I lecimy i szukamy. osiem, dwanaście obok, piętnaście, w ogóle po środku, trzydzieści sześć obok, jeden i dwadzieścia jeden, czyli moja cyfra jest pięćdziesiąt złotych. dziewiętnaście to jest Daro i Karo. Patrzcie, ile, ile wasza, wasza, wasza cyfra, wasza liczba, nie? pięć też nie, sześć, siedemnaście, no Monika chciałabyś za dużo, nie? Chociaż chciałabym serio ten portfel zobaczyć, trzydzieści siedem, albo worek trzydzieści sześć, dwadzieścia sześć, przepraszam, dwadzieścia siedem, dwadzieścia sześć, dwa, trzydzieści trzy obok i trzydzieści osiem kolejny obok. Więc lecimy tu. Aha, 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 A H P, A P H, dobra, <laughs> okej, to co? Lećmy teraz z owocową eksplozją, z dwudziestką czwórką i zobaczymy, co tu za piątkę. Wszystkie już premiery były. No widać moje ostatnie, nie? Borówka i co w dół. Dobra. Postaram się szybko, borówka, winogrono. Jak lubicie moje gadanie, to, to się bardzo cieszę. Borówka, borówka, borówka. Czekajcie, żebym się nie pokiełbasiło. Winogrono. Gdzie jest winogrono? Tu. Powiem wam, że tak było ciepło. W który to dzień? Bo od kiedy ja jestem? <laughs> Byłam w Brzeźnie. Jaki dzisiaj jest dzień? Czwartek. Od wtorku? Od wtorku. Wtorek był bardzo ciepły, środa była chłodniejsza, a może nie. No ciepło było. Arbuz i truskawka. Bo my tak czasami umiemy, damy radę przejść na plażę, a czasami nie mamy po prostu czasu. Ale mówię do przyjaciółki, chodź, bo nagramy odcinek z plaży, z drapkami.
Yy, truskawka. Ja mówię, Ewunia, chodź. No i gruszka pomarańcza. Ja mówię, między wszystkim chodźmy. Zobaczysz, jak kręcę te odcinki, nie? <laughs> Co to, gruszki nie ma? Nie jest. Matko, Monika, gruszka. Gruszka. Nie widzę więcej pomarańczy. Pewnie znajdę. Dobra. Jabłko, banan. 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 I tu banany. Yy, widziałam na kanale Mati Drapie. Dzisiaj owocową eksplozję. Yy, zapraszam na kanał Mati Drapie. To sobie <laughs> zobaczycie, jak ładnie to wychodzi. Jabłko. Gdzie to jabłko? Tu. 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 I chyba tyle. Kiwi, melon. Melon. Gdzie to? Tu melon. A gdzie to kiwi? I tu, i tu. O, jeszcze tu była pomarańcza. Tu była pomarańcza. Matko, Monika, no. Ja wiem, że jest późno, no ale bez przesadyzmu. Yy, czy gdzieś jeszcze melon jest? Pewnie, że jest. <laughs> Ludzie kochani. Dobra, jeszcze cztery. Ananas i cytryna. Kiwi tu. Monika. Monika. Yy, ananas. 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 Czyli awokado nam jeszcze brakuje. Cytryna jest. Ananas. A tu. Czyli jeszcze albo wiśnie. Ananas, tak. No to dobra, mamy tak. Wiśnie i karambo. I tu, i tu. A ananas. O, mamy, mamy linię? No zaraz sprawdzimy, ale chyba mamy. Ach, tu. O, mamy drugą linię. O, mamy trzecią linię, tak? Czekajcie, sprawdzimy sobie, co? Bo ja nie znam kontrolnych, nie? Rozumiecie, ananas. Bo byśmy mieli trzy linie. Mie- tak, mielibyśmy cztery linie. Czekajcie, dobra. Nie będę was tak przytrzymywać, ja sobie zatrzymam i sprawdzę. Poczekajcie chwilkę, moi piękni. Dobra, sprawdziłam. Wygląda na to, że mamy te cztery linie. Tak to wygląda. Niech, a jeszcze tu wiśnie, dobra. Dobrze, że krzyczycie. Nie chcę być inaczej, więc lecimy. Jak będzie po piątce, to będzie dwadzieścia. Piątka, pięknie. Piątka, piątka. O, uuu, piętnaście, pięć, dziesięć, piętnaście, trzydzieści złotych. Tak, żeby tak? O, jaka piękna premiery. Czyli widocznie nie miałam kręcić wtedy. pięć, dziesięć, piętnaście, piętnaście do trzydziestu. Nie miałam kręcić po prostu wtedy premiery. I z numerem czterdzieści trzy. Żeby taka dzisiaj ładnie było. No to cudnie. Teraz pytanie, gdzie to jest? Do góry czy w dół? W dół. Dobra. Brzoskwinia, banan. Brzoskwinia, banan. Banan, banan. Yy. Yy. Brzoskwinia, banan, banan. Brzoskwinia. Tu. Tu.
A pokazywałam odcinek pani Gosi z Żabki. Mówiłam, robiłam specjalnie dla, odcinek dla pani Gosi z Żabki z Brzeźna. Taka była szczęśliwa, arbuz, truskawka. Więc ja Wam naprawdę bardzo dziękuję, że zawsze na Was można liczyć, że tam posyłacie serduszka dla osób, dla których to są te odcinki. Bo to jest naprawdę takie przyjemne dla osób, które później oglądają te odcinki i dla mnie, że Wam się podoba i, i polubiacie i komentujecie i jesteście, mimo tego, że tak, nagrywam dużo, ale Madzia mnie pocieszyła, że wiele osób nagrywa <laughs> odcinki na, na zaś, tylko nie premiery, co jest oczywistością, nie? Yy, wiśnie Karambo. Więc bardzo mnie to cieszy, że jesteście, że tak komentujecie, polubiacie, naprawdę. Jesteście cudni. Ja zawsze to powtarzam. Yy, a wiśnie gdzie? Tu. I zawsze będę Wam wdzięczna. Yy, Karambo. Była taka bajka chyba. Yy, gruszka kokos. Gdzieś tam chyba tak było. Gruszka, gruszka, kokos. Melon i borówki już. Kokos. Kokos. Mm, I tu kokos. Cytryna kiwi. Aha, a gruszka tak. Gruszka. I co? I co? Kokos. Widzicie coś więcej? Ja na razie nie. Lecimy. Jabłko i awokado. A tam jeszcze kontrolne. Pamiętam, zdrapię. Yy, I faktycznie na odcinku dla taty jabłko awokado nie zdrapałam yy, bonusu, nie? Ale w bonusie jeszcze to. W bonusie był garnek, garniec, coś takiego. Jabłko, awokado. Ale bardzo dziękuję, że przypominacie. Widzicie? Wy macie naprawdę dobrą pamięć. Tu jest jeszcze brzoskwinia. I, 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 i macie dobre oczy i widzicie. <laughs> Jabłko, awokado, awokado. I tu awokado. Aha, jabłko obok. Dobra. Winogrono, figa. I winogrono. Tu. Tu. Figa, winogrono. Dobra. I zobaczymy, co będzie. Borówka i pomarańcze. Czy coś to da? Tu jeszcze winogrono. Tu borówka. Pewnie tutaj nic, no ale tam pięknie poszło. Pomarańcza. Tu. A nie, mamy jedną linię. O! Czyli mamy jeszcze piątaka na pewno. Borówka i pomarańcza. Awokado. Muszę sprawdzać teraz, bo awokado, jabłko, arbuz, pomarańcza. Si. Winogrono było. Banan, a jakżeby i, i nie, owszem. Yy, bo tego wszystkiego innego. Cytryny nie było, kiwi nie było, melon yy, nie widzę i ananas też nie widzę. Więc dobra, mamy tą jedną i piękną yy, linię.
Tak, i mamy piątaka. Uuu, mamy dziesięć złotych. Jakie piękne te zdrapki. Chyba zacznę tam częściej kupować. Dobra, na dychę mamy zetkę kontrolne, a tutaj mamy ile? Mamy co? S, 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 S. Dobra, podsumujmy to. Pamiętajcie, ja przyspieszam. <laughs> Dobra, później brzmi jak królik czy coś, na, jak ktoś jeszcze sobie przyspieszy, ale to, to nic. Premiera, wznowienie, wszystko jedno, gruby cash, siedemnaście dwadzieścia cztery, nic tutaj nie dały, ale tu mamy piękne pięćdziesiąt złotych, dwadzieścia, dwadzieścia, dziesięć, nie chcę być inaczej, ha, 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 czyli pięćdziesiąt złotych, cudnie, cudnie, czyli mamy pięćdziesiąt złotych i premiera y, ostatnia jakby, tu mamy w jednej mamy dziesięć, dziesięć złotych, w drugiej mamy trzydzieści, więc łącznie na dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, na czterdzieści mamy pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt złotych. <laughs> Czyli mamy piękny odcinek. Ja Wam bardzo, bardzo, bardzo y, dziękuję. Ym, dobra, cudownie. Wszystkiego dobrego dla Was. Albo wleci, chyba wleci we wto-, w piątek y, rano, żeby już Wam tam y, w czwartek późno nie męczyć, bo jest godzina dwudziesta druga z hakiem, więc zanim mi się to przetworzy i tak dalej, więc będę w Gdańsku rano w piątek, więc to poleci rano, ta podwójna jakby premiera, czy wznowienie. Ja Wam bardzo dziękuję, serduszek moc, trzymajcie się, buziaki wielkie, do zobaczenia, do następnego razu. Pozdrawiam wszystkich, którzy drapią serdecznie. Pewnie tego już większość, większość osób tego nie słucha, ale jednak mam ochotę tak powiedzieć, więc mówię. Dziękuję jeszcze raz, trzymajcie się i do zobaczenia na następnych. Buziaki wielkie, pa pa.